Porażki na własnym torze to nigdy nie są taką rzeczą, która może sprawić, że cieszymy się. No, to są zawsze trudne chwile, trudne momenty. Mecz myślę ciekawy, fajne widowisko, dużo walki na torze, także podziękowania za to, że naprawdę fajnie, dobrze przygotowany tor. U nas pojechała drużyna, wielki szacunek dla Adriana, bo po przerwie, po ciężkiej kontuzji wrócił. Dwa bardzo dobre biegi, później już się troszkę gorzej poczuł, dlatego też zastępowali go juniorzy. No i to, co powiedziałem, pojechała drużyna, równo jechaliśmy i to chyba w głównej mierze zadecydowało o naszym zwycięstwie.
Na dzisiejszym torze dobrze czuliśmy się, po prostu równo przyjechała nasza drużyna, dobrali wszystkie nasze kolegi punktów. To wrócił Adrian, też narobił punktów, też bardzo źle można powiedzieć, to po prostu, no można powiedzieć, to dzisiaj byli na tym torze, można powiedzieć tak samo jak u siebie, no nie w domu na pewno, no szło nas bardzo łatwo i starty byli dobrze i po trasie też byli niewolni, też mocni. No tak po prostu drużyna, tak widać jak jeździ z Gorzowa, po prostu nie wiem, to im ciężko, nie martwię się już od pierwszego meczu tu do siebie, no po prostu im potrzeba coś zmienić, żeby im też pasowało u siebie w domu jechać, żeby byli u nich zwycięstwa. Tak samo jak u nas też mamy małe problemy u siebie w domu w Toruniu. Teraz myślę, będzie łatwiej, jak już cały skład jest w drużynie i w Toruniu u nas będzie walczyć jeszcze lepiej, więcej, żeby podobało się i kibicom naszym, i sponsorom. I na tym będzie pracować i będzie jeszcze więcej pracy na tym wszystkim.
To jest smutne, mogę powiedzieć jeszcze raz, ale jedynym zawodnikiem, który walczył, który był najlepszy, jest Bartek Zmarzlik, Krystian Iversen również. Sundström też nie można odmówić mu ambicji. Tomek Gapiński w jednym biegu, ale Adrian Cyfer pojechał poniżej swojej normy. Dwa punkciki powinien przywieźć, to raz. Druga sprawa, jeżeli chodzi o Krzysztofa Kasprzaka i Mateja Zagara, to się wydaje, że nie ma co bronić zawodników, ale te silniki, którymi jeździli w Finlandii, były zdecydowanie lepsze niż te, co dzisiaj jeździli. Muszą sobie zastanowić się, czy ważniejsze jest dla nich Grand Prix, czy Liga Polska, która ich utrzymuje, która im daje co do gara włożyć. Już mówię bez ogródek, bo to już jest żenujące, co zawodnicy. Nie powinienem jako trener tak mówić, ale taka jest prawda.
Jeżeli chodzi o nawierzchnię toru, to myślę, że nie powinni narzekać. Zresztą można spytać się Bartka, który jechał, zawodników toruńskich, wszystko im pasowało. A bardziej zawodnicy typu Kasprzak i Zagar przygotowywali się do Grand Prix niż do meczów ligowego. I tyle na ten temat.
No tak, no dzisiaj jestem w miarę szczęśliwy. Dobrze mi wszystko to wychodziło. No ale no nie jestem szczęśliwy, ponieważ przegraliśmy, a to nie jest fajne u siebie na to, że przegrywać. No musimy coś ewidentnie zrobić, to grube zmiany, nie takie pieszczenie. Tylko coś trzeba wymyśleć, no ale no mamy tydzień, fajnie by było, jakby wszyscy byśmy się spotkali i pojeździli sobie może, bo no nie wiem, no chłopacy mi się pytają, ja wszystko mówię szczerze i no ale to wiadomo, ja inaczej ważę, mam inny styl jazdy i to im nie pasuje kompletnie. No ale no muszą znaleźć ten swój, ten taki, jakąś swoją bazę, żeby to w miarę jechało do przodu, ale no póki co no ciężko mamy, no ale teraz najważniejsze będzie, myślę, żeby się po prostu chłopacy nie załamali, tak, żeby tej pewności siebie nie stracili, bo to jest potem ciężkie do odzyskania. Ale myślę, że to są doświadczeni zawodnicy i zaraz szybko się ogarną i będzie dobrze.
W ogóle jest jakaś szansa na to, żebyście potrenowali jeszcze w tym tygodniu przed meczem w Zielonej Górze?
No ja sobie będę jeździł, ponieważ
To tak, ale w sensie cała drużyna.
Bartek jest na miejscu, nie ma Grand Prix, także trenuje.
<laughs> nie mam Szwecji, bo teraz klub mój pauzuje, więc będę sobie jeździł i sobie będę jeszcze coś tam próbował.
Panie trenerze, czy szykuje się jakaś rozmowa taka z Krzysiem Kasprzakiem i z Maciejem Zegarem?
Oczywiście, że będą rozmowy, ponieważ to, co się teraz dzieje, to nikt nawet nie myślał w najgorszych snach, że to będzie tak wyglądać.
Konkretniejsza.
I z pewnością spotkamy się wszyscy razem z zarządem, z zawodnikami, ustalimy plan działania, bo idziemy teraz do trudnego rywala, nie ma co ukrywać, nie jesteśmy faworytem po tych meczach, co odjechaliśmy tutaj. I trzeba jakieś zrobić radykalne zmiany, bo nie daje to żadnego efektu. Zawodnicy cały czas mówią, że zmieniają silniki, że dopasowują się, ale to jest za mało, żeby wygrywać. To są klasowi zawodnicy światowej czołówki i na razie nie polskiej ligi, a to jest najważniejsze dla nich. To powinno być najważniejsze dla nich.
A jakie to są radykalne zmiany? Czy coś już trener ma na myśli?
Teraz na gorąco nie chcę nic mówić, ale jutro trochę ochłoniemy i się zastanowimy.
Jeszcze jakieś pytania może?
Dlaczego cały czas te same błędy popełniamy? Tydzień temu wygrywaliśmy start i zawodnicy zjeżdżali do środka toru na pierwszym wirażu. Tutaj to samo, goście idą po małej, przechodzą do siebie.
My cały czas mówimy, jaką linią jechać, wiemy. Jeżeli zawodnik nie jest w dobrej dyspozycji, bądź nie jest spasowany, to ten motor go wyciąga. Ciężko mu się utrzymać przy krawężniku.
No ale jak zauważyliśmy, Bartek czy tam Iversen potrafili.
A na ile problemem jest niedosypanie w nawierzchni na początku sezonu?
Nie.
Czasy są bardzo podobne, jakie były w tych meczach w poprzednim sezonie. I myślę, że to nie jest żaden
Szczerze, ja mam cały czas ten sam silnik i cały czas to samo ustawienie, więc to jakieś tam minimalne to są zapłon, dysza, ale no jakieś radykalne zmiany nie ma, nie? Po prostu trzeba trafić z silnikiem, no i wtedy myślę, że koledzy się ogarną. Ja tu już rozmawiałem z Adrianem, ja mam drugi, jako mój swój drugi silnik mogę mu pożyczyć, jak będzie zechce, to niech się przejedzie, może mu podpasuje, ja spróbuję się na jego motorze przejechać, podpasuję tak jakby pod siebie, niech się przejedzie, może mu też to będzie pasować, ale no to zależy od nich, czy będą tam chcieli, nie?
na pocieszenie, to wierzę w tych zawodników, że potrafią się obudzić, potrafią się odrodzić i
Po prostu trzeba pomóc im, nie?
jeszcze jest trochę meczy do wygrania i myślę, że powinniśmy to zrobić.
A może, bo ja obserwuję tych zawodników naszych, nie tylko w Gorzowie na meczach ligowych czy na wyjazdowych, ale na innych imprezach i mam wrażenie, że problem nie tkwi w silnikach, a problem tkwi w nastawieniu psychicznym tych zawodników. Może mają jakieś problemy, o których nie wiemy.
Z naszych rozmów z nimi nie mówią o swoich problemach, nie widać, nie słychać o nich, a druga sprawa, że wiadomo, że jak nie idzie, to oni bardzo chcą, oni jadą na 100%, ja im wierzę, sam kiedyś jeździłem na żużlu, ale no jak nie wychodzi, to jadą do tyłu, to nie jest to.
Jeździłeś na żużlu i dobrze wiesz, że jak się jest w formie, to każdy silnik jedzie do trąbaty, to potwierdza.
Oczywiście, że forma ma dużo do rzeczy.
Jak się jest w kiepskiej formie, to 40 silników nie wystarczy.
Dużo do rzeczy ma forma, dużo do rzeczy, bo jak wiemy, zawodnicy zakupili bardzo dużo silników i żaden nie
Może tu jest problem. Za dużo
To może trzeba
pasuje.
mieszania.
wrócić do tego z zeszłych sezonów, no i tyle.
Też wracają z zeszłego sezonu silniki i to nie jest to, po prostu jakieś przełamanie.
Może zamknąć im 35 silników w szatni, a dać im 5.
A nikt nie ma 35.
Nie, nie. No ja nie wiem, no, podobno Kasprzak ma, tak podobno nie wiem.
Będzie musiał poradzić sobie z tym.
Aha.